Solidarni nasz jest ten dzień, zjednoczmy się, bo jeden jest nasz cel. A jeśli ktoś nasz polski dom zapali, to każdy z nas gotowy musi być. Bo lepiej byśmy stojąc umierali, niż mamy klęcząc na kolanach żyć.
Ojciec Bogusław Piechuta urodził się w Stalowej Woli 21 listopada 1946 roku. Działacz opozycyjny w PRL-u. Święcenia kapłańskie przyjął 20 kwietnia 1971 roku. Posługę kapłańską w Nowej Soli sprawował w latach 1976-1982.
Wypadałoby zacząć od tych korzeni, które wyniosłem z domu rodzinnego, ale dwa zdania tylko. Mój tato był Piłsudczykiem. To zostawiło swoistego rodzaju spojrzenie na rzeczywistość, w której ja żyłem i która mnie otaczała. Potem Sybir, walka pod Monte Cassino całej rodziny, tato w niewoli. No i wobec tego we wszystko, co było związane z poczuciem własnej godności jako Polaka, bardzo mnie to angażowało. Stąd przepojona tym była katecheza mówiąca o wielkiej miłości wobec ojczyzny i wielki szacunek wobec ludzi, którzy podejmowali wszelkiego rodzaju działania na rzecz wolności tej ojczyzny.
Wystarczy iskra, by rozpalić wielki ogień. Od jego żaru już wokoło wszystko płonie. I tak z miłością Bożą jest, gdy raz doświadczysz jej, rozgłaszać chcesz Każdemu ją, każdemu dać ją chcę.
Moje korzenie, Stalowa Wola, miasto komunistyczne. Praca z młodzieżą wspaniała nauczycieli i wychowawców, a jednak głęboka miłość ojczyzny, Boga i drugiego człowieka. Ta tradycja rodzinna sprawiła, że kiedy przyszedłem do Nowej Soli, mając świadomość swoich korzeni, podjąłem jako młody kapłan, patrząc na ojca Adama Białka, pracę z młodzieżą. Taka mi została zlecona. Starałem się zdawać egzamin. Ponieważ miałem bardzo łatwy kontakt z młodzieżą, stwierdziłem, że młodzież Nowej Soli, znana jako młodzież bardzo trudna, może być młodzieżą bardzo aktywną, że trzeba dać im do ręki jakieś dzieło do wypełnienia. Stąd pojawiają się oazy, wychowanie formacyjne młodzieży na oazach. I to szczególne wydarzenie, jakie się dokonało, kiedy żegnaliśmy Ojca Świętego Jana Pawła II, przyszłego Ojca Świętego kardynała Wojtyłę, żegnaliśmy w Krościenku w 78 roku. Wtedy rodzi się w nas pragnienie jakiegoś zaangażowania patriotycznego. Kiedy później patrzyliśmy po spotkaniu z Ojcem Świętym, jak on przyjeżdżając do Polski kolejny raz pochyla się i całuje polską ziemię. Młodzież była zapalona miłością ojczyzny.
Ojciec Bogusław Piechuta, kapłan, który nas zbliżał do siebie swoją osobowością. Na początku to były spotkania w kościele na mszy świętej. Z czasem jednak zaczęły się spotkania towarzyskie, wyjazdy rowerowe, wyjazdy na pielgrzymki i niezapomniane koncerty zespołu Credo. My mieliśmy własną wizję naszego życia, jednak ojciec Bogusław stworzył, że zostaliśmy bardziej otwarci na siebie, jak również na innych. Rok 1978. Niezapomniany wybór papieża Polaka. Nasza pierwsza pielgrzymka z ojcem Bogusławem. Byliśmy tak blisko Ojca Świętego, że do dzisiaj to wspominam. Nie myślałem, że ten pobyt będzie tak zapamiętany w naszym życiu. Następne lata to rok 1981. Czas stanu wojennego, dni, które go poprzedziły, jak i również sam stan wojenny.
Ogłaszam, że w dniu dzisiejszym ukonstytuowała się Wojskowa Rada Ocalenia Narodowego. Rada Państwa w zgodzie z postanowieniami Konstytucji wprowadziła dziś o północy stan wojenny na obszarze całego kraju.
Pomódl się dzisiaj, bracie mój miły, za Polskę.
Pomódl się za ojczyznę. Pomódl się dzisiaj, siostro kochana, za Polskę. Pomódl się za ojczyznę.
Pamiętam, gdy 13 stan wojenny, młodzież przygotowana do Eucharystii, przygotowane pieśni adwentowe, przychodzą i mówią: proszę ojca, zmieniamy całkowicie repertuar. Modlimy się za ojczyznę. Było to niesamowicie wzruszające. Dobrane pieśni, kościół wypełniony, czołgi na ulicach wędrujące przez Nową Sól, a my w wypełnionej świątyni modlimy się za ojczyznę. Łzy w oczach, gardło ściśnięte, a młodzież po prostu daje z siebie wszystko.
Pomódl się dzisiaj, bracie i siostro, za Solidarność, za umęczonych, za skazanych i zabitych. Ojców zwyczajem Pannie Najświętszej pokłon się nisko, za chleb powszedni i za spokojne Twoje ognisko.
Moment stanu wojennego, a właściwie przed pierwszą mszą świętą na godzinę 9:30 w kościele spotykam się z ojcem Bogusławem, a on z kamerą pod pazuchą staje koło kościoła. Ja zasłaniam, a on kręci. Kręci czołgi, wozy pancerne, patrole ZOMO, kontrolę policji koło kościoła. Udaje nam się to wszystko. Nie myślałem o tym, że narażamy siebie. Nie myślałem o tym w ogóle, co to może z tego wyniknąć. Po południu mamy wyjazd na spotkanie Oazy Rodzin do Konotopu. To jest pierwsze nasze spotkanie. Po drodze mijamy czołgi opancerzone, czołgi w rowach pod Przyborowem. Zajechaliśmy do tego Konotopu. Sceneria jak z filmu Zakazane piosenki. Zasłonięte okna, my siedzimy i modlimy się.
Trudno mi w tej chwili wskazać ludzi, z którymi ja się kontaktowałem, ponieważ razem z ojcem Juliuszem utrzymywaliśmy kontakty z wszystkimi osobami, które w jakiś sposób pragnęły podejmować działania zmierzające do tej prawdziwej wolności w naszej ojczyźnie.
I było to dla mnie jakimś wielkim przeżyciem, jakąś mobilizacją, że ja jako człowiek, jako rodak, jako Polak zdaję egzamin. Zaczęło się to kiedyś jeszcze od mojej obecności w Dozamecie, kiedy mogłem zobaczyć ten zakład, spotkać się z ludźmi, porozmawiać bezpośrednio w zakładzie, a później te osobiste kontakty z racji kolęd, refleksji, przemyśleń, które sprawiły, że moim zadaniem jako księdza było włączyć się w tę działalność, którą podejmowali ludzie na terenie Nowej Soli.
Na ziemi, gdzie Bóg przewodzi z kwiatów krzyż, na ziemi wolnych ludzi z kwiatów krzyż, na ziemi w bólu zrodzonej z kwiatów krzyż, na ziemi dziś tak umęczonej z kwiatów krzyż, z kwiatów krzyż ułożony.
Właśnie ten szczególny moment zaważył, że młode pokolenie nasze, nowossolskie, zaangażowało się w pracę, którą później nazwano pracą podziemną. Stąd produkcja ulotek, oczywiście w tajemnicy. Stąd rozwieszanie ulotek, stąd ta formacja spotkania, które dokonywały się po prostu na sali katechetycznej, sali Świętego Franciszka. I oczywiście to pragnienie zaznaczenia swojej obecności i ta świadomość, że jeżeli my chcemy do czegoś dojść, chcemy przeżywać swoje życie jako życie wolne, to trzeba podjąć pewne działania, czyli ulotki, pragnienie powrotu krzyży do klas w szkołach. Młodzież postanowiła zacząć od właśnie znaku krzyża, tak jak zresztą zaczynała Solidarność, ta brama w Gdańsku, a potem to wszystko w swoim środowisku, także i w Nowej Soli. Odbywały się także i spotkania w salce Świętego Franciszka, na które przychodzili bardzo różni ludzie. Mieliśmy świadomość, że pojawiali się także ci, którzy nas śledzili. Było ich wystarczająco dużo. Było to takie troszeczkę bolesne, kiedy na jednym ze spotkań musiałem powiedzieć do pewnego młodego człowieka, który potem wyjechał do Stanów Zjednoczonych, a miał wujka w Warszawie i przez którego nastąpiła taka mała wpadka, kiedy poaresztowano moich uczniów z liceum i z Dozametu, ze szkoły właśnie od Lewniaka, poaresztowano za wieszanie ulotek. Ja pamiętam taki ten szczególny dzień, kiedy ojciec Juliusz mówi, słuchaj, poaresztowali twoich chłopaków, a ty co to masz takie czarne ręce? On mówi, bo całą noc robiłem ulotki. Część ulotek już poszła na miasto, a część trzeba było zniszczyć, żeby nie potwierdzić niejako tych wszelkich podejrzeń, że centrum takie formacyjne młodzieży naszej nowosolskiej znajdowało się właśnie przy ulicy dawnej Nowotki, dzisiaj Piłsudskiego 14 u braci Kapucynów.
W 80 roku miałem 15 lat. Powstanie Solidarności dawało nam wszystkim nadzieję, a zwłaszcza nam młodym, na to, że będziemy mieli lepsze życie niż nasi rodzice. Byłem od wielu lat ministrantem, byłem animatorem ruchu Światło Życie. Zaangażowałem się mocno właśnie w podsycanie tej idei wolności razem z ojcami kapucynami w parafii Świętego Antoniego w Nowej Soli. W 1981 roku, jak wybuchł stan wojenny, była dla nas wszystkich tragedia. Dla nas osobiście było to pewne wyzwanie i pewne wezwanie do spełnienia swojego obowiązku. Dlatego zawiązaliśmy zaraz 13 grudnia organizację pod nazwą Organizacja Młodzieży Walczącej Polski i próbowaliśmy coś robić, coś, żeby po prostu nie uśpić sumień ludzkich, które zostały właśnie ożywione powstaniem Solidarności i tym okresem półtora roku funkcjonowania Solidarności w Polsce. Byliśmy młodzi, nie mieliśmy dużego doświadczenia i na początku lutego zostaliśmy złapani. Wiadomo, aresztowanie, później proces. Część z nas było pełnoletnich, w związku z tym było sądzonych przez Wojskowy Sąd Garnizonowy. Natomiast kilka osób, w tym między innymi ja, byłem sądzony przez Sąd dla Nieletnich. Po wyroku sądu, gdzie dzięki interwencji biskupa Gorzowskiego udało nam się uniknąć więzienia, funkcjonowaliśmy i działaliśmy dalej troszeczkę w innej formule. Przy pomocy ojców kapucynów organizowaliśmy wieczorki patriotyczne w kościele Świętego Antoniego.
na które przychodziło bardzo dużo ludzi. Wtedy nam się wydawało, że właśnie przedstawienie, przypomnienie poezji naszych poetów romantycznych, Mickiewicza, Słowackiego w odpowiedniej oprawie muzycznej pozwoli na przetrwanie tego ognika wolności, który się zapalił w sercach ludzkich i ludzie nie zapomną i w sumie dojdziemy do tej wolności. Jak się okazało, mieliśmy rację. W 1989 roku doszło do okrągłego stołu, opozycja przejęła władzę i udało się w Polsce zacząć budować państwo demokratyczne, państwo suwerenne, które w tej chwili funkcjonuje już od wielu lat i działa, to już osądzicie Państwo sami.
Mieliśmy świadomość, że zawierzenie Bogu sprawia, że człowiek jest w stanie poświęcić wszystko dla świata idei, świata wartości, dla Boga, który jest celem życia człowieka, u kresu jego życia, ale musi życie przeżyć pięknie. Stąd kontynuacja tego wspaniałego dzieła zapoczątkowanego przez ojca Elizeusza, zespół, który przybrał nazwę Credo. Wierzę. Wierzę. I myśmy mieli świadomość, że trzeba zawierzyć Bogu, by naprawdę zakochać się w ojczyźnie.
Ojciec Bogusław podczas swojej pracy z zespołem Credo uczył nas miłości do Boga i Ojczyzny. Poprzez śpiew mogliśmy wyrażać swoje uczucia, a przede wszystkim ludzie, śpiewając razem z nami, modlili się. W czasie stanu wojennego ojciec Bogusław organizował koncerty patriotyczne, podczas których kościoły były pełne ludzi. Wszyscy śpiewali razem z nami, płakali, mogli wyrazić swoje uczucia, ponieważ to było jedyne miejsce, gdzie mogli to zrobić bez strachu.
Jednak nie przegraliśmy życia, osiągnęliśmy swój cel. Niektórzy z tej młodzieży znaleźli się poza granicami Polski. Później z tą młodzieżą spotykałem się także i w Niemczech. Spotykałem się także i we Francji. Było to dla mnie naprawdę wzruszające, że jednak jeżeli prowadzona jest systematyczna praca, praca formacyjna, kształtująca młodego człowieka, on zdaje egzamin jako patriota. Bardzo byłem dumny, kiedy postawiłem pytanie jednemu z kapłanów z Niemiec, z Hamburga i mówię, proszę księdza, kiedy przyjechał z pielgrzymami do Rzymu, spotkaliśmy się przed Kościołem Świętego Pawła, świątynią Świętego Pawła za murami. Czy księdza, ksiądz powinien znać, to jest wspaniały młody człowiek, działający patriotycznie w Polsce. Hamburg jest taka mała wiocha, co to jest 5 milionów ludzi? A on mówi, proszę ojca, skąd ojciec wie? Czy ja nie znam? Niech ojciec powie imię, ja powiem nazwisko. Ja mówię Marek, a on mówi Piątek. Gdzie ojciec znam? Wielkie zaangażowanie oczywiście z tego zespołu młodzieżowego, właśnie z zespołu Credo. To zaangażowanie, które przejawiało się tam w Nowej Soli, czy tutaj w Nowej Soli i także poza granicami naszej ojczyzny.
Choć tyle żalu w nas i gniew uśpiony trwa, przekażmy sobie znak pokoju, przekażmy sobie znak. Choć tyle żalu
Nowa Sól to taki punkt wyjściowy. A potem przenosiny na nową placówkę do Krosna. I rozpoczęcie tej pracy, która zaowocowała wspaniałym dziełem formacyjnym mojej osoby, a także i otoczenia. Do tego stopnia, że te informacje, które znajdują się w IPN-ie rzeszowskim, dają poczucie własnej wartości. Ale tego uczyłem się w domu rodzinnym, potem w pracy katechetycznej i w Nowej Soli. Punkt wyjścia od razu przyszli do mnie, znając nie wiadomo skąd, z jakich źródeł moje zaangażowanie w Nowej Soli.
Przyszli działacze Solidarności, zaproponowali współpracę. Rozpoczyna się msza święta za ojczyznę każdego 13. Kiedy to trzeba było tak wiele dobrych słów i ciepłych mówić do tych, którzy przychodzili. Wypełniona świątynia. Kończy się to ostatecznie tym, że każde moje kazanie muszę wysyłać do Warszawy, do księdza biskupa Dąbrowskiego, ponieważ on systematycznie musi przeprowadzać rozmowy z Urzędem Bezpieczeństwa we Warszawie. Wojewoda Krośnieński żąda usunięcia mojej osoby. Jednakże przynosi to bardzo pozytywne owoce. Tym bardziej wzrasta mój autorytet. Znajdują się ludzie, którzy śledzą, systematycznie kontrolują przesłuchania. Około 40 razy trzeba było wędrować na przesłuchanie. Ale ostatecznie to tylko umacniało i jestem przekonany, że po prostu to zaangażowanie zaowocowało zapisem w pamięci ludzi, którzy pracowali w Krośnie, że ci, którzy tak serio, uczestnicząc w Eucharystii, przeżywali te spotkania, nie przynosili ani wstydu sobie, ani własnej ojczyźnie.
Bardzo wielu młodych ludzi zdało właśnie egzamin z historii, z prawdziwej historii Polski, z patriotyzmu na piątkę i swoją postawą, swoim zaangażowaniem przy pomocy właśnie Kościoła udało im się budować nadzieję wśród innych ludzi, ludzi dorosłych, którzy już mieli inne spojrzenie na tą rzeczywistość. I mi się wydaje, że to jest właśnie ten największy owoc tego, co próbowaliśmy wtedy zrobić.
Kiedyś we Wrocławiu podczas kolejnego spotkania, już po moim pobycie w Krośnie, po pobycie w Skomielnej Czarnej, podchodzi do mnie delegacja i mówi: proszę ojca, najbliższe nasze spotkanie organizacyjne, jakie będziemy mieli. Chodzi to już po stanie wojennym, kiedy są normalne warunki, ponieważ tutaj Krosno i Nowa Sól postarała się o taki specjalny krzyż dla ojca, krzyż kombatancki działaczy Solidarności. Ten krzyż oczywiście otrzymałem z potwierdzeniem. Jestem wdzięczny ludziom, którzy w jakiś sposób starali się mi odpłacić. Może za dużo mówię tutaj o sobie, ale to w dużej mierze świadczy o jednej istotnej rzeczy. Chciałbym tutaj jeszcze wspomnieć, że jeżeli kapłan zdaje egzamin, wokół niego znajdują się inni kapłani, którzy także się angażują. Na przykład w Krośnie systematycznie współpracowaliśmy z ojcem Ryszardem Ślebodą. Kiedy to 12 Marca chyba to było 1984 roku piszemy prośbę o uruchomienie stacji radiowej, ponieważ przepisy ówczesne na to pozwalały. Po kilku dniach otrzymujemy odpowiedź, że Rada Państwa zmieniła ustawę i parafie nie mogą uruchamiać. Pan Urban poniewiera księdza proboszcza z Krosna, czyli moją osobę, że mało mu ambona, zachciewa mu się jeszcze stacji radiowej. Oczywiście taką stację radiową pozostawiłem po sobie właśnie z Skomielnej Czarnej.
To właśnie on pokazał nam swoją osobą, że życie może być inne. Nie takie, jak pokazują nam media, jak prasa, radio i telewizja. To było zakłamanie. My zobaczyliśmy coś innego. Coś innego ukazane nam przez księdza. Przez księdza przyjaciela, księdza kolegę. Księdza, który potrafił nas zmienić.
Jestem wdzięczny tym wszystkim, którzy w jakiś sposób, mając zaufanie do kapłana, czyli także do mojej osoby, tak bardzo mocno angażowali się w pracę właśnie formacyjną i młodego pokolenia i współpracę z ludźmi Solidarności, że to mobilizowało innych kapłanów, nie tylko mnie, ale także ojca Juliusza, który zdawał egzamin. Pamiętam, chyba dla mnie największym wsparciem było to, kiedy 14 grudnia 1981 roku przyszedł z Urzędu Bezpieczeństwa młody mężczyzna, oczywiście w torbie, w teczce, magnetofon nagrywa i chce mnie przekonać, żebym podpisał lojalkę tak zwaną. Odmówiłem bardzo brutalnie. Kiedy ojciec Juliusz usłyszał, stojąc pod drzwiami, wiedząc, że on ten ubek chce ze mną rozmawiać, usłyszał naszą rozmowę, wszedł. I wtedy mnie to zmobilizowało to, co powiedział ojciec Juliusz. I godzi się tu wspomnieć jego osobę, kiedy mówi tak: ty dziecko kochane, taki młody człowiek odważasz się przyjść do kapłana zamiast jego wesprzeć, to tutaj chcesz otrzymać od niego popis lojalki, zdradę ojczyzny? Wynoś się stąd, ty maluchu, łajdaku. Ojciec Juliusz po prostu użył słów takich dosyć bolesnych. Moi drodzy, wyszedł mężczyzna zawstydzony, nie osiągnął zamierzonego celu, ale postawa ojca Juliusza mnie bardzo zmobilizowała. I każdego 13 grudnia wspominam ojca Juliusza, jego postawę, jego zaangażowanie i jestem mu wdzięczny. Tak samo jak wdzięczny jestem tej młodzieży z Nowej Soli, która gotowa była nawet na aresztowanie, by stanąć w obronie świata wartości, tych wartości, które decydują o prawdziwej godności Polaka naszego, każdego naszego rodaka.
Dziś, kiedy wspominam tamte czasy, widzę, jak wielki wpływ miała działalność ojca Bogusława na nasze życie i jak wiele dla nas zrobił. Wtedy wszyscy byli braćmi, wszyscy mieli jeden cel – wolność. Każdy z nas walczył o to, jak potrafił. My, razem z ojcem Bogusławem, robiliśmy to poprzez śpiew.
To przykazanie ja dziś daję wam, byście się miłowali, jak ja miłuję was, byście się miłowali, jak ja miłuję was. A wtedy wszyscy poznają, żeście moi, gdy miłość wzajemną mieć będziecie. A wtedy wszyscy poznają, żeście moi, gdy miłość wzajemną mieć.